Przewodniczącego Rady Europejskiej, pana premiera Donalda Tuska.
Panie pośle,
Pani marszałek, zgodnie z regulaminem Sejmu wnoszę o przerwę 15-minutową, żebyście przemyśleli głosowanie nad tą bolszewicką, haniebną ustawą. Ale przede wszystkim ta przerwa to propozycja dla pana prezesa Kaczyńskiego, żeby nie chował się tam z tyłu, tylko wyszedł i porozmawiał w takiej normalnej rozmowie, bo ta ustawa to wielkie tchórzostwo Kaczyńskiego, który chce wyeliminować największego rywala.
panie pośle, panie pośle, panie pośle.
Ale nas jest więcej i 4 czerwca w Warszawie pokażemy, że przegrywacie i przegracie te wybory i nie pomogą wam takie bolszewickie ustawy.
Przystępujemy do rozpatrzenia punktu. Wniosek przeciwny. Z wnioskiem przeciwnym pan poseł Łukasz Schreiber. Bardzo proszę, z wnioskiem przeciwnym. Był wniosek o przerwę.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo, na wstępie można by zwrócić panu uwagę, że kiedy wychodzimy na tą mównicę, przede wszystkim kłaniamy się pani marszałek i panu premierowi. Warto o tym pamiętać. Warto także wspomnieć, Wysoka Izbo, że jest czymś naprawdę, wie pan, małostkowe i bezczelne to słyszeliśmy przed chwilą, bo możecie mówić cokolwiek, ale zarzucać prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu tchórzostwo, to tylko wy możecie. To jest po prostu niegodne. <clears throat> Wysoka Izbo, nie bójcie się. To jest nasz apel. Nie bójcie się i nie twórzcie. Nie oceniamy wszystkich i nie postępujemy tak, jak wy oceniacie wszystkich swoją miarą. To nie jest przecież komisja, która ma być skierowana przeciwko komukolwiek. To jest wołanie o prawdę. To jest wołanie o poszanowanie i wzmocnienie i konstytucji, i suwerenności. I wreszcie wzywam państwa, byście się uspokoili, byście przestali za każdym razem, gdy występujecie w tej Izbie zapominać, że kto odpowiada za inflację, byście przestali za każdym razem, gdy występujecie przeciwko w tej Izbie, głosować za zmianami w Konstytucji.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
I teraz zobaczcie państwo, jak się zachowujecie.
Dziękuję bardzo. Ponieważ
Zobaczcie, jak wy postępujecie.
został zgłoszony wniosek o przerwę,
To jest obraz opozycji, obraz żenujących klaunów. Dziękuję.
przegłosujemy wniosek o przerwę. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Wysoka Izbo, poseł sprawozdawca chyba nie zna projektu ustawy, który przedstawiał. Poseł sprawozdawca chyba nie zna projektu ustawy, a inkwizycja pomyliła mu się z trójkami z czasów PZPR-u, do której należał, które wydawały decyzje bez sądu. Przeczytajcie ten projekt. Decyzję komisji, jeżeli jakikolwiek prawnik przeczyta ten projekt, to wie, że orzeczenie komisji, które jest ostateczne, jest ostateczne w postępowaniu administracyjnym. Każdy prawnik wie, że podlega to zaskarżeniu do sądu. Sądy będą decydowały, a nie organ administracji. Takiej prostej sprawy wy nie wiecie.
Dziękuję, panie pośle.
No to jak chcecie rządzić państwem?
Przystępujemy do głosowania. Głosować będziemy zgodnie z zasadami stosowanymi w poprzednim punkcie porządku dziennego. Skandaliczne, skandaliczne zachowanie. Skandaliczne. Młodzież patrzy na skandaliczne zachowanie. Komisja wnosi o przyjęcie tej uchwały. Głosujemy, głosujemy. Kto jest za odrzuceniem uchwały Senatu odrzucającej ustawę z dnia 14 kwietnia 2023 roku Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich na Bezpieczeństwo Wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach 2007-2022? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 454 posłów, 234 za, 219 przeciw, 1 się wstrzymał. Sejm odrzucił uchwałę Senatu.
Dziękuję bardzo. Wykrzyczeliście państwo swoje hasła. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 29 porządku.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo!
Panie pośle, nie czekamy, tylko bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Mam zaszczyt w imieniu Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii przedstawić sprawozdanie o uchwale Senatu w sprawie aplikacji mObywatel.